Cześć, Paweł Dyląg, www.mp3caraudio.pl. Chciałbym Państwu zaprezentować głośniki samochodowe firmy Dibeisi o średnicy 10 cm. Ich nazwa w skrócie to DBS40. Importerem oraz dystrybutorem tych głośników jest firma Lechpol. Może przedstawię Państwu najpierw parametry głośników. Głośniki są trzydrożne, ich moc maksymalna to 80 W, efektywność 88 dB, posiada dwa tweetery, jeden mylarowy 30 mm, drugi tweeter piezo 15 mm. Może zobaczmy, co powinno znajdować się w zestawie. Kable do podłączenia głośników, uchwyty montażowe, śrubki montażowe oraz głośniki. Oczywiście powinny się znajdować dwa głośniki w zestawie. Tak właśnie wyglądają. Solidna maskownica. Głośnik bardzo ładnie, efektywny wygląd. W porównaniu do ceny, cena jest bardzo niska, co do jakości ich brzmienia oraz wykonania jest bardzo niska cena. Drugi głośnik tak samo, pokażemy Państwu. Są dobrze zabezpieczone. Maskownica oraz głośniczek. Jeszcze może tył głośniczka. Głośniki pasują do takich aut jak Audi 80, B3 oraz do wielu, wielu innych aut, które podamy Państwu w liście na sam koniec.